Dobra, ale mieliśmy też jeszcze wrócić do tego cyberpunka i męskiego protagonisty, który zniknął ze zwiastunów. Mówię, dla mnie to jest akurat strasznie dziwny temat i pokazuje z jednej strony to, że chyba nasz dyskurs potrafił się skasztanić strasznie, jeżeli chodzi o gry, no bo ja uważam jeszcze raz, że to, że teraz na materiałach, jeżeli chodzi o Cyberpunka 2077 na pięciolecie, no to nie jest nic złego tak naprawdę. Mówię, gra oferuje nam dwie pełcie i mogę to porównać do Mass Effecta i mówię, w zwiastunach Mass Effecta też była i Femshep, i Maleshep, ale no ludzie się do tego przyczepili, więc zobaczymy. No, aż tak tego nie śledziłem specjalnie, żeby się tym przejmować, być może. Wiecie, to się wzięło, na pewno to jest takie pokłosie tego, co się działo ostatnie 2 czy 3 lata. Taka jest prawda, bo dyskurs o grach został rozwalony. I słuchajcie, niektórzy mówią, a bo grifterzy narzekali i tak dalej. No narzekali, bo były powody do narzekania. No były deizmy i różne takie krzywe pomysły przez te ostatnie 2-3 lata. W zeszłym roku już mniej, mówię, to zdechnie według mnie. No ale ten cały outrage na te tematy wziął się po prostu z tego, że przeginali z tym za bardzo, tak? No akcja budzi reakcję. No ale zobaczymy ten post z Eurogamera, który mi wrzuciliście, więc CD Projekt Red wyjaśnił, dlaczego męski V zniknął ze zwiastunów Cyberpunka 2077. Po jednej grze dla każdej wersji V i to Dawid Kusyk napisał. To jest publikacja 7 stycznia, tak więc to już taki trochę leciwy temat, jakby nie patrzeć. Na razie, wredny hrabia, cześć, hej. No i dobra, i czytajmy, że jeśli uważnie śledziliście kampanie marketingowe Cyberpunka i dodatku Widmo Wolności, zapewne zauważyliście w nich wyraźną zmianę. W pewnym momencie żeńska V zastąpiła męskiego protagonistę w większości zwiastunów. Fani wielokrotnie spekulowali na temat powodu, dla którego CD Projekt Red zdecydował się na ten krok. Lecz prawdziwą motywację studia ujawnił dopiero jeden z twórców za pośrednictwem mediów społecznościowych i sprawę wyjaśnił reżyser, czyli Igor Sarzyński, w odpowiedzi na pytanie fana o to, dlaczego męski V został odsunięty z promocji tytułu i uczestnictwa w crossoverach, takich jak ten z Fortnite. Twórca napisał, że studio zdecydowało się podzielić rolę protagonistów między podstawową wersję gry i dodatek Widmo Wolności tak, by każde V miało swoją część. Męski V miał marketing całej podstawowej wersji dla siebie, w Widmie Wolności postanowiliśmy to zmienić po jednej grze dla każdej wersji V. Absolutnie nie widzę w tym żadnego problemu. Tak jak mówię, była pełć do wyboru i no wydaje mi się, że gdyby podzielić, ile osób grało tak naprawdę, wiecie, V męskim a żeńskim, to będzie pewnie case trochę Alexiosa i ona się Katniss nazywała, już nie pamiętam, z nie Odyssey, tylko no Assassin's Creed tam co był, a nie, to była chyba Odyseja, tak? No i oni robili tą dziewczynę jako główną protagonistkę i myśleli, że będą gracze wybierali ją, a większość graczy grała Alexiosem. Przypuszczam, że tutaj tak samo większość graczy grała męską wersją V. Okazuje się zatem, że motywacja twórców była o wiele prostsza niż domyślali się fani w licznych wątkach. Mamy te wątki? Oho. Zobaczymy te wątki. Reddit akurat, nie? Choć część z nich spekulowała, że to może być związane z chęcią zmiany twarzy gry po wyjściu produkcji z fatalnego premierowego stanu.
Łe, to już jest takie naciągane, że ja pierdykam. No to, że przepraszam, co to ma znaczyć, że męski ryj ma oznaczać taki blamaż cyberpunka w wersji na PlayStation 4, a kobieta to już ma oznaczać dopieszczoną wersję, że what the fuck, jak mam to traktować? Moje uczucia zostały urażone. <laughs> A nie, to jest strasznie naciągana teoria była. I warto dodać, że to nie jedyne informacje, jakimi ostatnio podzielił się reżyser Cyberpunka 2077 w mediach społecznościowych. Wcześniej odniósł się do kontrowersji związanych ze słynnym montażem scen na początku gry, który przedstawiał wspólne przygody V Jackiego i deweloper stanął w obronie rozwiązania, zaznaczając, że studio od początku planowało umieszczenie sekwencji w produkcji i nie prezentuje ona wyciętej zawartości. A dobra, pamiętam dyskusję na ten temat, ale też nie uważam, że rozwinięcie tego byłoby jakieś wycięte, że to było robione na szybko. Okay, have you seen this V? What happened to the Vincent Von V in recent promotional material? Tak więc. No i tutaj właśnie widzę, ale to 2 lata temu o co chodzi? To 2 lata? The fuck? Co to za wątek? Ej, Eurogamer, no bez przesady. <laughs> No dobrze, no to w takim razie nie będziemy tego czytać, ale tak, no tutaj też właśnie jest. I think people just associate him with a bad cyberpunk. They might have a reversible cover for the physical Ultimate Edition though. Dobra, nie będziemy czytać postów sprzed 2 lat, no bez przesady, już takiej kopalni nie będziemy robić. Przecież nawet się śmieszkuję, że żeńska V jest tą kanoniczną. Ale nie wiedziałem. Siema, Beton Prime, jeszcze raz, cześć, witam. Jeszcze raz dziękuję. No zauważyłem, że CDPR dawno odsunęło męską V, męskiego V. Jak się sprzedało dobrze, to się szybko przerzuciło na kobiecą V. Nie, dla mnie to jest tak, wiesz, pewnie to się wyrówna. Mówię, dla mnie to jest taki case naprawdę, naprawdę po prostu samego chociażby Mass Effecta. No jest to i to. Ale widzę, że w komentarzach tak samo ktoś pisze, dla mnie V jest kanonicznie kobietą, jakoś mi to po prostu pasuje. No i spoko, dla mnie <laughs> akurat V kanonicznie jest mężczyzną, bez różnicy dla mnie. Czasem nie wiem, co to ma wspólnego, musieli sobie znaleźć nowe studio do bicia i potrzebowali argumentu, a swojego czasu była jakaś jazda, że CDP ma community managera, na community managera zwerbowali jakąś woke EDI personę, wiesz co? Było coś takiego, już teraz. A tam nie wzięli kogoś z BioWare od Obsidian, tfu, a BioWare od Veilguarda? Chyba było coś takiego, nie? W sumie w przyszłości zobaczymy, czy w nowym Cyberpunku będzie męski czy żeński bohater. Będzie ten sam układ pewnie, co jest teraz. Wątpię, żeby coś kombinowali. Zrobili zwiastun na pięciolecie gry, czyli całości, gra plus dodatek, a jest tylko żeńska V i to tłumaczenie, że męski miał swoją grę, jest jakieś nijakie. Wiesz co, mi się wydaje, że może teraz jestem, to jest copium, być może zaciągam się copium, wiesz, po sam pępek, nie? Ale nie wiem, może po prostu chcieli zachować spójność narracyjną tego zwiastunu zwyczajnie. No poczekaj, dobra, zobaczmy go sobie. Zobaczę, o co chodzi. Być może faktycznie zaraz się to zmieni, nie? Ale jak widzimy sam początek, no ale tak jak Cyberpunk. Blood and gore, intense violence, nudity, strong language, strong sexual content, use of drugs and alcohol. Gdzie wady, można zapytać, nie? Ale zobaczmy, co tam było pokazane.
2 minuty raptem.
If you could go back to the beginning, what would you try to change? Who would you try to save?
Ale cały czas ta gra zajebiście wygląda, naprawdę. Akurat tutaj to się postarali. <laughs> Naprawdę. Ja jestem mega pod wrażeniem. Czasami sobie odpalam Cyberpunka, po prostu, żeby sobie popatrzeć, no i przejść gdzieś indziej, nie? Ale nie grałem w dodatek, tak więc może to będzie też pomysł na stream.
Who would you trust? And who would you try to hold on to? Just a little bit longer. Because in Night City, the city of punks, thugs, fixers and corpos, warlords, drug lords, joy toys, rocker boys.
No podsumowanie, Boże.
A city of legends.
Ale dobra nutka wchodzi, pewnie mnie wypierdoli YouTube za jej wykorzystanie, albo <laughs> nie wiem, Twitch. <laughs> Griff z rana jak śmietana się ma Amazing Carnage. No, trzeba czasami, ale tutaj akurat jeszcze spokojnie jest.
All you really have is how you'll be remembered. And who remembers? In Night City, you don't fight to win, or even to stay alive.
Nie no. Obejrzymy to sobie do końca i zrobię takie podsumowanie, bo mam przemyślenia pewne. Świetna nuta, no.
You do it so that one day, you might just make it to the major leagues. And just for a moment, be something that fucking mattered.
Na koniec zrobili ten sam case, co z Wiedźminem, nie? <laughs> Tam też wszystkich bohaterów pokazali. Słuchajcie, muszę przyznać tak, że nie zgadzam się z takim outrage'em, jeżeli chodzi o to, że nie ma męskiego V i tak dalej. Według mnie akurat w tym miejscu chodziło po prostu o spójność narracyjną. Mamy lektorkę, mamy...
aktorkę głosową.
Jesteś geekiem. Kultura.
Ale wracając, po prostu wydaje mi się, że tutaj chodziło o spójność tak naprawdę narracyjną. No mówię, jest babka, jest aktorka głosowa, która coś opowiada, to ciężko by było pokazywać męskiego V w tym momencie. No tak wybrali i tyle, bo faktycznie zwiastuny na premierę gry były głównie z męskim V, był męski voiceover i tak dalej. Nie wiem, nie rozumiem takiego outrage'u tym spowodowanego. No okej, mogliby na przykład zrobić, że przemieszają, że mają jedno zdanie takie, jedno zdanie takie i zmieniają te płcie, ale bez przesady, to jest po prostu filmik na pięciolecie i tyle. Ewentualnie od bidy mogliby wydać i męskiego V, i żeńskiego V i każdy by poczuł, wiesz, że to jest dla niego, bo faktycznie na przykład jeżeli ktoś się tak bardzo przywiązał do narracji w Cyberpunku, tak jak na przykład można było się przywiązać do narracji w Wiedźminie. W Wiedźminie było łatwiej, bo był tylko Geralt, tak? No i jak był ten taki filmik na rocznicę, no to on opowiadał, bo był tylko on do wyboru. Jak ktoś się zżył, to się zżył z Geraltem, tak? No i tam wystarczyło, że wzięli tego jednego aktora głosowego, czy to w polskiej, czy w angielskiej wersji i tyle. A tutaj no ludzie mieli wybór płci, jeżeli ktoś grał męskim V i nagle takie podsumowanie, które miało uderzyć mu w serce, jest opowiadane przez żeńską V, no to okej, może nie pasować, więc może powinni dwie wersje po prostu tego zwiastunu zrobić. To też byłby dla nich dobry case, kto obejrzał co. Ale nie, to raczej nie jest żadnymi deizmami ani niczym takim podyktowane. To na pewno też nie jest podyktowane tym, że męski V się kojarzy z marnym stanem technicznym na premierę i to jest inny imidż, naciągane dla mnie jak nic. Ale tak oglądając ten zwiastun, no ja grałem męskim V, więc ja zawsze mam coś takiego i tutaj nie mam na myśli z kolei żadnych deizmów ani nic takiego, ale po prostu jest coś takiego, że jak tak na chwilę spojrzysz na trzeźwo i widzisz po prostu, to strasznie seksistowsko zabrzmi, ale widzisz po prostu babeczkę, która miota tam innymi, tutaj rozbija lustra i tak dalej, to trochę się to, trzeba na to przymknąć oko miejscami, bo jednak jakby nie patrzeć, no jesteśmy silniejsi i w niektórych aspektach po prostu mocniejsi, w niewielu, ale jeżeli chodzi o czystą agresję czy o siłę, no to tak jest, ale z drugiej strony tutaj na przykład jest bardzo dobre wyjaśnienie tego, ponieważ mówimy o implantach, mówimy o cyberpunku, tak więc tutaj każdy potrafi być silny, więc na przykład tutaj to nie jest taki case, po prostu tak mi przyszła ta myśl, kiedy po prostu mamy filmy czy gry, gdzie drobniutka, malutka, filigranowa kobieta rozpierdala byka 2,20, wiesz, wysokości i tak dalej, nie? Ale to tylko tyle.